Antoni Słonimski. Alarm. Uwaga, uwaga! Przeszedł. Koma 3. Ktoś biegnie po schodach. Trzasnęły gdzieś drzwi. Ze zgiełku i wrzawy dźwięk jeden wybucha, rośnie, kołuje jękliwie. Głos syreny w oktawy opada i wznosi się jęk. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy. I cisza. Gdzieś z góry brzęczy, brzęczy, szumi, drży i pękł głucho w głąb. Raz, dwa, trzy, seria bomb. To gdzieś dalej. Nie ma obawy, pewnie Praga. A teraz bliżej, jeszcze bliżej, tuż, tuż. Krzyk jak strzęp krwawy i cisza, cisza, która się wzmaga. Uwaga, uwaga! Odwołuję alarm dla miasta Warszawy. Nie, tego alarmu już nikt nie odwoła. Ten alarm trwa. Wyjcie syreny, bijcie werble, płaczcie dzwony kościołów. Niech gra orkiestra marsza spod Wagram, spod Jeny. Chwyćcie ten jęk. Regimenty, bataliony, armaty i tanki niech puchnie. Niech trwa. W płomieniu świętym Marsylianki. Kiedy w południe ludzie wychodzą z kościoła, kiedy po niebie wiatr obłoki gna, kiedy na Paryż ciemny spada sen, któż mi tak ciągle nasłuchiwać każe? Któż to mnie budzi i woła? Słyszę szum nocnych nalotów. Płyną nad miastem. To nie samoloty. Płyną zburzone kościoły, ogrody zmienione w cmentarze, ruiny, gruzy, zwaliska, ulice i domy znajome z dziecinnych lat. Traugutta i Świętokrzyska, Niecała i Nowy Świat. I płynie miasto na skrzydłach sławy i spada kamieniem na serce do dna. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy. Niech trwa. Dziękuję.